Witam kolegów hodowców. Chcę wam tu dziś pokazać. Jestem na gołębniku. Tu są skorupki i młode. Tu widać maluchy. Pierwsze młode po gołębiach lotowych. Tutaj się klują. O, tu też. Także niektóre pary tu bije mamusia, że tak powiem, doczekały się młodych. Także młode dzisiaj się, dzisiaj, wczoraj, bo to widać, że te są już dwudniowe, te musiały się dzisiaj wylęgnąć. Także młode się tu lęgną po te pierwsze pary, które e, zniosły najszybciej jajka, to już mają młode, także teraz powinno, o, tu sprawdzam kolejnych, są nadziobane. Także widzę, że młode się teraz będą lęgły. Będzie wysyp. Także sezon zaczyna się na całego. Tu siedzą gołąbki. O, niektóre jeszcze tutaj już albo jajka potłukły, bo nie wszystko wychodzi tak idealnie, że się wszystko udaje. Są jeszcze jakieś pary, które nie zniosły. E, dopiero się doparowują, więc, więc nie wszystko jest tak, tak powinno być. No ale nigdy nie jest idealnie. Także tak to w tej chwili wygląda. E, No i tyle. I szykujemy się powoli do sezonu. Taka krótka relacja. Pozdrawiam. Dobry lot.